No więc tak, mamy te różowe elementy, które tu są wydrukowane, ale nie mieliśmy ręki. Teraz instrukcja montażu tej ręki.
Tutaj mamy gotową działającą rękę, ale żeby ją rozebrać i dostać się do linek, potrzebujemy uchwyty na ramię odkręcić najpierw od leju.
Będzie samo patrzeć.
Tutaj pod tym uchwytem znajduje się jeszcze ten mechanizm, który powoduje to, że ręka i palce mogą być zablokowane. Trzeba go założyć w tą stroną, w ten sposób. Zdejmujemy go. Z drugiej strony także odkręcamy tą uchwyt. Śrubokręty mamy tutaj. Teraz, żeby się dostać do wszystkich linek, które znajdują się tutaj, odkręcamy te dwie śrubki.
A tutaj jest, де зроблено, отут, де те.
Tutaj wewnątrz mamy cały mechanizm linek. Każda linka tutaj odpowiada od innego palca. Od tych dwóch palców są przeciągnięte te dwie linki. One przechodzą tutaj przez środek tego. Od tych dwóch palców również mamy tak poprowadzone te dwie linki. Ja, tu gumka wypadła. Od tego i od tego palca są linki poprowadzone tutaj. I od tego palca jest osobna linka poprowadzona, przywiązywana tutaj. Wszystkie te linki, wszystkie te mechanizmy łączymy tutaj jedną linką. A ta linka, która jest przywiązana do tego, to jest już ta główna linka, która wychodzi do dźwigni ramienia. Rozkręcę tu dłoń dalej i tak dalej.
Nie, wydaje mi się, że to już inżynierowie na Ukrainie sobie z tym poradzą. Dobra, to umieszczamy na Facebooku, jak coś to.